No więc dlaczego? No, dlaczego władza tak postępuje? No to oczywiste. Władza realizuje teraz zupełnie inne projekty i o ile wcześniej pamięć Wołynia była niewygodna, teraz staje się już z punktu widzenia tej władzy, staje się, uwaga, o zgrozo, szkodliwa. <laughs> To przeszkadza w realizacji projektu Ukropolu.
Ale dla kogo?
Szanowny panie redaktorze, szanowna publiczności, no przecież to już nie jest teoria spiskowa, tylko to jest projekt publicznie ogłoszony. Niektórzy zabrali się dziarsko do jego realizacji i to się dzieje naprawdę. Mamy nadreprezentację emblematyki barw państwa sąsiadującego w polskiej przestrzeni publicznej. W niektórych polskich szkołach odśpiewano, owszem, hymn polski, ale też i hymn ukraiński na zakończenie roku szkolnego. Na uczelniach i w tych samych szkołach promowano do następnych klas pod naciskiem przełożonych, pod naciskiem kuratoriów, promowano pod naciskiem ministerstwa, być może nie zwerbalizowanym dosłownie, no ale wola władzy tutaj nie ulega wątpliwości. Promowano uczniów, którzy może nawet jeszcze nie władają językiem polskim, a może w ogóle w tych okolicznościach nigdy nie będą nim władać, no bo <laughs> jeżeli jest możliwa promocja bez tych kompetencji podstawowych językowych, no to po co się uczyć? Są uczelnie, na które przybyli, uwaga, uczeni ukraińscy, którzy teraz stworzono takie warunki, mogą się zgłosić, zameldować, powiedzieć, byłem doktorem wszechnauk na Ukrainie, ale wraży Putin spalił mi mój dyplom i dlatego teraz tutaj nie mogę się państwu wylegitymować.
Na Ukrainie?
No, to jest śmiech przez łzy, ale jednocześnie, szanowni państwo, przecież publicznie została postawiona kwestia praw wyborczych dla Ukraińców w Polsce.
Między innymi w wyborach samorządowych. Były rzecznik praw obywatelskich Adam Bodnar.
Eks-rzecznik Bodnar wezwał do tego i mnie to wcale nie dziwi, bo to było dla mnie oczywiste, że do tego to będzie szybkimi krokami zmierzać.
Tak. Czyli Grzegorz Braun miał rację, jak mówił o przesiedleniach.
No naprawdę nie będę się...
Pamiętam ten hejt jeszcze 2 miesiące temu.
Dziękuję za tę pamięć. No tak, rzeczywiście, kiedy mówiłem, że to już nie jest pomoc uchodźcom wojennym, że to jest przesiedlenie, no to była, prawda, mowa nienawiści i woda na młyn Moskali. Z takim odzewem się spotykałem. No a dzisiaj chyba nie ma już co do tego wątpliwości. Ambasador Rzeczpospolitej Polskiej w Waszyngtonie, Magierowski, już myślę, z półtora miesiąca temu wyraził przekonanie, że więcej niż połowa, może 2/3 tych, którzy do Polski przybyli, tutaj się osiedlą. Magierowski, który notabene, zmieniam temat, przeskakuje na sąsiedni ukryty tor. Magierowski, który, jak słyszę, jak mi donoszą moi tajni korespondenci, zrealizował już w Waszyngtonie misję negocjowania spłaty roszczeń żydowskich. A jeśli dodamy do tego tutaj w Warszawie bardzo zastanawiającą akcję z powrotem Kościńskiego do rządu na stanowisko nie ministerialne, ale na stanowisko, które ma być kluczowe dla, uwaga, handlu bronią, dla zakupów zbrojeniowych, no to jeśli dodamy jedno do drugiego i jeszcze na moment się zastanowimy nad tym, od kiedy to władze Rzeczypospolitej Polskiej są takie asertywne, że aż minister chyba Sellin reklamuje to, jak się zabrali za ukrócenie samowoli bezpieki izraelskiej, tutaj pilotującej ucieczki.
No po tylu latach ciekawe to było, tak.
Ile dekad to zabrało, ile lat tej ekipie Zjednoczonej Łżeprawicy, żeby zauważyć ten problem.
I czemu akurat teraz? Czemu akurat teraz?
No i ja, szanowni państwo, prognozuję, że im bardziej teraz Tromta Dracko reklamują swoją...
8 lat nic nie było, nic się nie działo. Od tego roku, panie pośle, można było wejść z biało-czerwoną flagą na drzewcu do Auschwitz.
O, wielka sprawa.
A tyle lat nie można było, prawda?
No właśnie. Więc im bardziej rząd PiS z przystawkami reklamuje swoją asertywność w relacjach z Żydami, tym bardziej, jak sądzę, po raz kolejny nas sprzedają.
Co się teraz nagle stało?
To moje przypuszczenie. Sądzę, że zakupy zbrojeniowe, te kontrakty, które będzie firmował, sygnował pan Kościński, no to jest najlepszy sposób, żeby przykryć, zalegendować dowolnych rozmiarów transfery finansowe, bo przecież zbrojeniówka to są drogie rzeczy. I tu nikt nie pyta, nikt się nie dziwi, to zresztą jest objęte bardzo często tajemnicą, prawda?
No tak.
Więc Ukropol, wracając do punktu wyjścia, to jest, szanowni państwo, projekt, który wam prezentują jako wielką szansę, jako okazję wielkich wygranych i pod tym pretekstem pchają nas wszystkich głębiej w tę wojnę, a rezultatem będą, szanowni państwo, cudze długi, mianowicie te, które już zrobił i których jeszcze narobi reżim kijowski, i rezultatem będzie uwikłanie nas tak głębokie w tę sytuację, że rozsądzić i rozsupłać będą mogli potem już tylko starsi i mądrzejsi, tak? Czyli dla naiwnych Polaków i biednych Ukraińców, wizja mocarstwowej organizacji Wielkiej Unii Politycznej w Europie Środkowej, a w praktyce żydowski zarząd powierniczy, którego rządy aktualne są przecież bardzo chętnymi podwykonawcami. Zauważę, że cenzura, o której napomknął Marcin Rola, który sam jest przecież, szanowni państwo, tak, weteranem tych walk, także sądowych.
Mhm. Oj, weteranem.
Cenzura przecież ma za politycznie poprawne główne kryterium te wytyczne, które formułuje diaspora żydowska i przecież u nas już się sadza do aresztu pod takim pretekstem pseudoprawnym, jakim jest mowa nienawiści. U nas się wyłącza portale
Ale mam takie wrażenie, jak tak czytam różne media, oglądam to wszystko, że tylko de facto Polacy zostali na tym polu walki, bo już Unia Europejska, że tak wyrażę, ma to kompletnie w tyle.
i zawsze miała.
To prawda, ewidentnie to widać. Niemcy, Francja, Włochy absolutnie już przebierają, pojechali zresztą, mówili, słuchajcie, no weźcie tam już wyluzujcie z tymi ruskimi, bo ileż można, my tu chcemy kręcić biznesy, a nie tutaj się głupkować, wiecie, w mediach, więc, a tylko zauważyłem, odpaliłem dzisiaj TVP Info, żeby się trochę wyniszczyć intelektualnie. No i tam słyszę taki tekst na dzień dobry, że tutaj Polska, i uwaga, tylko Polska daje takie, a nie inne wsparcie. Czyli wszyscy de facto mają gdzieś, ale tylko Polska jest w to umoczona, inne kraje z tego wychodzą. To jak to wygląda?
No i jeszcze duma. Jeszcze duma z tego i rzeczywiście niektórzy dali się jedni wpędzić w poczucie winy i lęku, żeby nie być nominowanym na ruskiego agenta i nie być przekreślonym jako zły człowiek, który bliźniego nie kocha i nie troszczy się o wdowy i sieroty wojenne.
Nie współczuję. Mhm.
Więc wobec jednych szantaż, a wobec innych wielkie nadzieje, wielkie złudzenia, wielkie, wielkie, szerokie perspektywy rozsnuwane, oparte na niestety łże historii, na fałszywych przesłankach i geopolitycznych, i przede wszystkim ekonomicznych. No niektórzy po prostu już naprawdę uwierzyli w to, że jeszcze chwila, jeszcze troszkę, jeszcze parę czołgów tam wyślijmy, jeszcze trochę rakiet i jeszcze trochę pieniędzy i wtedy rzucimy Moskali na kolana, wypchniemy Rosję za Ural i będzie Ukropol od pierwszego.
Oddajmy naszych, oddajmy naszych.
No, szanowni państwo, naprawdę, naprawdę.